Dziarskim krokiem, co zwiastuje piękną pogodę. Tak, Aniu, czy nie?
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. No wreszcie <laughs> mogłabym powiedzieć, że wreszcie będzie weekend i wreszcie będzie bardziej wakacyjna aura niż ostatnio. Natomiast no, na początku tygodnia wspominałam, że będzie nawet trzydzieści cztery trzydzieści pięć stopni w naszym regionie. Sytuacja się nieco pokomplikowała i aż takiego upału w naszym regionie nie będzie, ale temperatura będzie sięgała prawie trzydziestu stopni. Także to będą lepsze wartości dla naszego zdrowia, prawda? No bo to już trzydzieści cztery trzydzieści pięć stopni, no to już umówmy się, nie są to komfortowe wartości. Ale mam dla Was piękny obrazek, to będzie Olsztyn, tam teraz dwadzieścia sześć stopni.
Dokąd jedziemy? O.
O, czy to jest jezioro Ukiel może?
Tak.
Och, byłem tam w weekend. Byłem tam w weekend na weselu,
A,
A, i pogoda dopisała, czy nie?
drogie, drogie panie. Pogoda dopisała, tak, nie było upału, ale było ładnie, było słonecznie, tak.
to widzisz, to specjalnie dla ciebie taka pocztówka.
Niesamowite, to wielka niespodzianka, wielką niespodziankę, Aniu, mi zrobiłaś.
Pływałeś?
Ale na Mazury, Warmia i Mazury, a tańczyłeś, Warmia i Mazury, Podlasie e, i południe w niektórych miejscach w Polsce, no pojawiają się już grzyby, borowiki i podgrzybki.
Nie, nie, tańczyłem.
E, to są grzyby, które zazwyczaj pojawiają się we wrześniu. <laughs> Mamy pierwszą dekadę sierpnia, no i już te grzyby się pojawiły, więc no tutaj niektórzy twierdzą, że może niedługo jesienne akcenty już się pojawią, ale mam nadzieję, że nie, bo przynajmniej na mapach tych pogodowych, długoterminowych na razie takiej jesieni, początku jesieni nie widać.
O, ale to zaskakujące jest. Ale poczekaj, poczekaj, bo przecież jeszcze lata nie było, tak naprawdę.
Sierpień to wreszcie my sobie odbijemy, prawda? No bo ten lipiec to ja już tam gdzieś tam daleko już pożegnałam, skreśliłam, wymazałam z pamięci, <laughs> bo tak deszczowego lipca dawno nie było i mam nadzieję, że sobie jakoś odbijemy w sierpniu i we wrześniu.
Więcej się nie powtarzaj. <laughs>
No bo jednak nie, wydaje mi się, że niektórzy jeszcze plażowania nie zaznali w te wakacje, prawda?
To prawda, to prawda.
Ten weekend nam co nieco pokaże więcej tych wakacyjnych akcentów. No i te kolejne dziesięć dni wyglądają dobrze w pogodzie, tylko to będzie zmienna pogoda, dlatego że my już w poniedziałek dostaniemy się w zasięg kolejnego wyżu, ale on przyciągnie niestety nieco chłodniejsze powietrze. Więc w poniedziałek i we wtorek będzie chłodniej, ale tak dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, później znowu dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. No i tak sobie będziemy kolejne dziesięć dni mniej więcej w temperaturze w dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, także całkiem nieźle.
Jednak z nami jeszcze troszkę zostanie.
Ja też mam taką nadzieję, też mam taką nadzieję.
Niech zostanie do października.
Ale sprawdziłam, gdzie są upały na przykład, tak?
Nie będziemy mieli pretensji.
I to takie konkretne upały, czterdzieści osiem i siedem dziesiątych stopnia Celsjusza w Arizonie.
Mhm. O, wow.
I to jest rekord. Ostatni rekord był odnotowany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, teraz dwa tysiące dwudziesty piąty. Niechlubny rekord, tak? No bo to już jakby są wartości trudne do życia, tak?
Ekstremalne. Mhm.
I trudne dla naszego zdrowia, organizmu, zresztą i dla zwierząt, no dla wszystkich, tak? Także ja tak uspokajam i tak sobie myślę, że dobrze my mamy, prawda?
<sighs> Jesteśmy gdzieś po środku.
Dobrze mamy. Jesteśmy gdzieś po środku.
<chuckles> No s-
Przydałyby się po prostu słoneczne chwile, prawda? I więcej witaminy D, ale pogoda nadrobi, to z pewnością.
Mhm. A poprosimy o szczegóły w takim razie.
No to tego się trzymamy.
Zapraszam.
A przed nami dość pogodna noc i to będzie zdecydowanie cieplejsza noc w porównaniu do tych ostatnich trzech, czterech dni, kiedy w niektórych miejscach w Polsce temperatura spadła poniżej dziesięciu stopni. Ta nadchodząca noc z temperaturą od czternastu do szesnastu stopni. Najcieplej będzie na południu naszego regionu i to będzie pogodna noc. Co czeka nas jutro przed południem, na co możemy liczyć? Dużo słońca, zachmurzenie małe głównie, ciśnienie wysokie w południe na warszawskich barometrach tysiąc osiem hektopaskali. I jutro w tym najcieplejszym momencie dnia od dwudziestu siedmiu do dwudziestu dziewięciu stopni najcieplej będzie w Warszawie i w Radomiu. Także iście wakacyjna aura, proszę z niej korzystać, bo później właśnie wspomniane pewne komplikacje. Tyle ode mnie. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. A powiesz coś więcej, jak przyjdziesz następnym razem?
No jasne.
<laughs> To zapraszamy częściej.
Umówieni. Do zobaczenia.
Dzięki wielkie.
Dziękujemy.